Ale to nie jest tylko problem z odpadami, bo również jest problem z klimatem, zanieczyszczeniem środowiska. Według ostatnich danych ONZ-owskich obiekty służby zdrowia na świecie generują około 4,8% wszystkich gazów cieplarnianych i wyprzedzają chociażby przemysł stoczniowy w tym zakresie. Jakby tak porównać z gałęziami przemysłu, to plasujemy się na 5. miejscu. Dodatkowym faktem, który jest bardzo niepokojący, według tych samych danych w Europie przedwcześnie z powodu schorzeń układu oddechowego zmarło 178 tysięcy młodych ludzi, z czego 50 tysięcy w Polsce. Porównując dane dotyczące kraju naszego do 20 lat wstecz, to jest trzykrotny wzrost. Także widzimy, co się w tej chwili dzieje, więc jest to ostatni gwizdek na to, żebyśmy zaczęli wszyscy działać na rzecz ochrony środowiska, ponieważ za chwilę ten problem może się okazać, że będzie bardzo trudny do rozwiązania. My jako członek Green Global Healthy Hospitals przystąpiliśmy do programu Free Zero. Zdeklarowaliśmy wprawdzie, że do 2050 roku osiągniemy zero emisyjności, ale chcemy to uczynić znacznie szybciej. Myślę, że w ciągu najbliższych 3-4 lat uda nam się to zrobić i mamy bardzo już niewiele nam do tego, abyśmy to osiągnęli, brakuje. Jeżeli chodzi o zarządzanie, to myślę, że trzeba po prostu zmienić troszeczkę sposób myślenia. Wielu dyrektorów wykonuje inwestycje, ale głównie patrzy na wyniki ekonomiczne. Natomiast myśmy zauważyli, że właściwie każde działanie proekologiczne jest również działaniem korzystnym ekonomicznie dla szpitala, przynosi wymierne oszczędności. Chociażby spójrzmy na fotowoltaikę. Pierwszy przykład z brzegu. Termomodernizacja. Również, ale pod tym również kryją się dobre zjawiska zachodzące dla ekologii. Myśmy przeliczyli, że jeżeli chodzi o termomodernizację, to 2,5 tysiąca gigajouli zmniejszyliśmy zużycie energii. Jak przeliczyliśmy dalej to okazało się, że jest to efekt taki, jakbyśmy około 1200 drzew posadzili. W związku z tym i oszczędność ekonomiczna, i zmniejszenie również emisji. Mówiąc o emisji, porównując do termomodernizacji, to jest około 142 2 tony dwutlenku węgla w skali roku zmniejszona emisja. I patrząc w ten sposób, porównując ekonomię, łącząc z ekologią, nagle się bardzo ładny plan może nam ułożyć naszych dalszych działań. I okazuje się, że to nie jest wcale takie trudne, tylko trzeba ten fakt skojarzyć i zauważyć. I jedna inwestycja, jedno działanie wynika i pociąga za sobą drugą. To jest bardzo logiczny ciąg pewnych zdarzeń. Natomiast generalnie oczywiście w tej chwili największym problemem jest plastik, jego utylizacja. W związku z tym bardzo ważna jest również segregacja odpadów. Tych odpadów, szczególnie plastikowych, w służbie zdrowia jest dużo. Strzykawki, kroplówki, aparaty do przetaczań, opakowania z płynami infuzyjnymi. Więc w dużej jednostce to są Tony tych produktów. W związku z tym my żeśmy wprowadzili segregację nie tylko na odpady komunalne i medyczne, ale też segregujemy pod kątem jakości, czyli plastik do plastiku, papier do papieru, tektura do tektury i tak dalej. Również zachęcamy do tego naszych pacjentów, dlatego też nie tylko, że każdy kosz jest opisany, ale są również ulotki, które zachęcają, powieszone nad koszami, dlaczego warto te odpady utylizować. Ja ostatnio, ponieważ prowadzimy również jako szpital serię prelekcji z zakresu ekologii, zarówno dla osób dorosłych, jak i dla dzieci i młodzieży, dałem taki przykład, który można się spotkać, sposób myślenia bardzo naturalny. A wrzucę i spalę jedną butelkę plastikową. Przecież to nic się nie stanie, przecież tylko jedna butelka. Ale jeżeli takich osób w ten sposób myślących będzie 2 miliony, to już jest 2 miliony butelek i jaka to jest emisja gazów cieplarnianych, tych niekorzystnych, emitowanych. Także myślę, że wszystko zależy od sposobu myślenia. My staramy się zwracać uwagę właśnie, żeby ten sposób perspektywiczny był poszerzony i stąd między innymi w ubiegłym roku pierwsza międzynarodowa konferencja z zakresu rola zielonych szpitali w ochronie środowiska i klimatu, żeby zachęcić również osoby kierujące, czyli dyrektorów szpitali do tego, żeby spojrzały szerzej i żeby się do nas przyłączyły. I myślę, że efekt jest, bo w tym roku będzie druga edycja i już oprócz mnie jeszcze 5 dyrektorów szpitali z województwa wielkopolskiego będzie również miało prelekcję, będzie prezentowało swoje dokonania w tym zakresie, więc ten cel, który był założony, żeśmy w jakiś sposób osiągnęli.
A jakie jeszcze działania oprócz fotowoltaiki czy takich prostych jak właśnie segregacja odpowiednia mogą szpitale wdrażać, te proekologiczne rozwiązania?
Przede wszystkim bardzo przydatne są certyfikaty, a więc certyfikat ISO 9001, czyli certyfikat podstawowy i certyfikat 14001 z zakresu ochrony środowiska, czy też akredytacja. Te trzy certyfikaty szpital posiada, więc tam jest bardzo ładnie opisany i w procedurach cały zakres postępowania. Natomiast to jest cały szereg, myślę, działań <clears throat> logicznie poukładanych, wynikających jedno z drugiego. No my w szpitalu oprócz tego, oprócz termomodernizacji, wymiany okien, fotowoltaiki, mamy pompy ciepła, jeszcze nam brakuje jedna, żebyśmy mieli wszystkie obiekty zabezpieczone. Mamy w tej chwili system cały zbierania deszczówki, którą będziemy nawadniali nasze tereny zielone. Około 700 metrów kwadratowych będziemy mogli podlewać. Mamy w tej chwili chyba pierwszą w szpitalu zainstalowany tak zwany kompostownik do utylizacji odpadów pospożywczych. To jest bardzo korzystne, ponieważ ze 100 kg takich odpadów powstaje 20 kg nawozu, a my mamy 22 hektary lasu, więc będziemy mogli ten nawóz sobie spokojnie wykorzystać. W tej chwili jesteśmy również na etapie remontu naszej studni głębinowej, ponieważ nie korzystamy, mamy zabezpieczenie wody oczywiście z gminy, ale korzystamy z własnej studni. Chcemy rozwiązać pewien problem związany z manganem i żelazem, ponieważ przekraczamy normy A chcielibyśmy założyć perlatory na wszystkich kranach. Takie rozwiązanie około 60% oszczędności na wodzie, a woda zaczyna być problemem, biorąc pod uwagę doniesienia naukowców w tej chwili bardzo szybko lodowiec norweski topnieje. Zakładano, że w ciągu 50 lat jeszcze będzie funkcjonował, natomiast on jest swoistym klimatyzatorem, jeżeli chodzi o Europę i przewiduje się, że w ciągu 30 lat zniknie. Więc proszę sobie wyobrazić, już teraz mamy upały, co się będzie działo dalej. Jeżeli tak się stanie, no to konsekwencja następna: susza, brak wody, brak plonów rolniczych i tak dalej. No więc to też patrząc i analizując te wszystkie zjawiska, które zachodzą, no myślę, że to jest najwyższa potrzeba, żebyśmy wszyscy się sprężyli i zaczęli działać na rzecz ekologii i ochrony środowiska.